Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arkadiusz Wróbel, a to jest szósty odcinek Zagrajmy w Detroit Become Human.
Todd?
O.
Kolacja gotowa.
Ta, ta, już idę.
Okej. No to co? Podaj jedzenie. Ech, no, a ten dalej śpie. Podajmy.
W kuchni prawie nic nie było. Zrobiłam, co mogłam.
O kurde, widać, że w tej rodzinie naprawdę się nie przelewa. Bida z nędzą plus jeszcze ojciec Patus. Zapal światło. Tutaj. Okej. Służ Alice i Toddowi. Najpierw jemu nalej.
Zabawne. Straciłem robotę przez androidy.
A.
I co robię, kiedy potrzebuję kogoś, kto by się zajął domem? Co robię? Idę i kupuję pieprzonego androida. Żenada.
Czekaj na nowe polecenia.
Bo androidy są kurwa zajebiste.
Hm.
Nie nawalają, nie męczą się, nie smęcą. Są tak idealne, że zjebały mi całe życie. Na co się gapisz?
O kurde.
Masz jakiś problem? Marzyłaś o innym życiu, co? Myślisz, że to takie łatwe? Może myślisz, że to moja wina, że żyjemy w tej mylinie? Albo że twoja matka nas zostawiła? Musisz przestać ćpać, Todd. Czasem się ciebie boję, Todd. Suka odeszła bez pożegnania. Spierdoliła z domu z jakimś jebanym księgowym!
O kurde.
To twoja wina.
Tato, nie!
Twoja jebana wina!
<gasps> O ty gnido.
Wracaj tu. Wracaj tu! Wracaj tu w tej chwili!
Co za gnida jedna.
Zostań tu. Nie waż się nawet ruszyć, bo stuka cię gorzej niż ostatnio.
O kurde. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Co jest? What?
Nie ru... Kurde, co się dzieje? Co się kurde wyprawia? Czy... O kurde, czyżby Kara właśnie stawała się defektem? Chyba wiele na to wskazuje. O kurde. Chyba właśnie złamaliśmy swój system. Chroń Alice! Przemów Toddowi do rozsądku. No nie no, nie ma co.
Odeszła bez pożegnania.
Nie no.
Mogłem żyć w szczęściu.
Nie, lepiej chodźmy do Alice szybko.
Ale nie!
Szybko.
Miała to gdzieś, jak ja się czułem.
Nie, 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 tam jest pistolet, ale nie chcę tego robić. E, ale mamy jeszcze jedną opcję, możemy uciec. Dobra. Musimy uciekać.
On tu idzie! Zrobi mi krzywdę! Wiej! Uciekaj! Albo zepsujecie tak jak ostatnio!
Uciekaj z Alice. Kurde, on tu...
Nie zostawię cię tu.
Tatuś się gniewa, Alice! Oj, gniewa się!
Schowaj się! Dawaj! Spokojnie.
Przeklęty bachor. To jej wina. To wszystko jej wina!
Jezu. Dobra, udało się. O, o kurde!
Wracajcie!
Biegniemy szybko, szybko! Tam do ogrodu! Nie! Góra! Jezu, nie, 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 nie. Tu! Ja pierniczę!
Przestań, proszę! Już!
Jezu, dół! A, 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 a! Szybko biegiem, biegiem! Ja pierniczę, co tu się wyprawia? Zostaw ją! Biegiem, biegiem, biegiem! Jest! Udało się! Wyskakuj! Ja nie mogę! Jakie emocje! Ja tu siedzę jak na szpilkach!
Wracajcie!
Siedzę jak na szpilkach! Uciekajmy jak najszybciej! Dobra, tutaj! Do autobusu! Wsiadaj! O! Jezu, jaka nerwówka! O! O! Udało się.
Dajmy jej rękę. O! Nie zamierzałem brać broni, co to to nie! Kurde. O jacie, ale naprawdę ja siedziałem jak na szpilka w tym momencie. O, ja pierniczę. Burzowa noc. No proszę. O, było kilka innych opcji, widać. Ale ja wybrałem jakie? Zobaczmy. Kolacja gotowa, to ty się wścieka. Awaria oprogramowania! O proszę! Awaria oprogramowania. Czyli doszło do tego, że e, Kara stała... No właśnie, Kara stała się defektem. Poszliśmy w, na górę. Dotarliśmy do Alice przed Toddem. Dobrze. O, ukryliśmy się na korytarzu. Kurde, ale dobrze, że się udało ukryć na korytarzu. I to się udało, bo wtedy co nam to dało? Chwila, ten ptaszek. Sukces, właśnie. Sukces to nam dało sukces, bo wtedy yy, minęliśmy się z Toddem i szybko uciekliśmy. Ale naprawdę, nawet nie wiecie, jak, jaką ja miałem nerwówkę. Jaką ja miałem nerwówkę. Jak na szpilkach po prostu siedziałem, jak na szpilkach. Dobra. Mamy teraz y, kar, y, mamy Markusa z Karlem. No to...
To było najnudniejsze przyjęcie, na jakim byłem w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat. Za każdym razem zadaję sobie to samo pytanie. Co ja tu do ciężkiej cholery robię? Nienawidzę takich przyjęć i tych cholernych nudziarzy, którzy na nie chodzą.
I ty mi to mówisz?
To okazja, żeby poznać ludzi, którzy cenią twoją twórczość.
Bla, bla, sztuka to akurat ostatnie z ich zmartwień.
No.
Interesuje ich tylko, ile kasy uda się na niej zarobić.
No to akurat jest prawda.
Chodź, napijemy się. Po tym całym wieczorze jestem tak przejęty, że aż zaschło mi w ustach.
Dobra. Okej. Uj! Kurde! Gałka mi zwariowała trochę, przepraszam.
Szkocka, czysta, jak zawsze?
Podaj whisky.
Oczywiście.
Dobrze, ale wiesz, co powiedziałby lekarz?
Ta, on to może mnie cmoknąć. Jestem dość duży, żeby samemu wybrać terapię.
Dobra. A. Nalejmy.
Zostawiłeś zapalone światło w pracowni?
O kurde.
Nie, jestem pewien, że nie.
Dzwoń na policję.
O, o. Dobra, zadzwońmy.
Policja, słucham, w czym mogę pomóc?
Tu android Karla Manfreda z ulicy Lafayette osiem dziewięć cztery jeden. Wróciliśmy do domu, światła są włączone. Mogło dojść do włamania.
Zaraz wysyłam radiowóz.
Chodźmy to sprawdzić.
Dobra. Podaj whisky. Dotrzyj do pracowni. Dobra. Chodźmy to razem sprawdzić. Chociaż mogę ryzykować wiele. Le- Czy to jest Leo?
Leo!
Leo!
Co ty wyprawiasz?
Nie chcesz pomóc, więc sam to zrobię. To chore, ile ludzie dają za ten chłam.
Nie dotykaj tego!
Słuchaj, prędzej czy później to wszystko i tak będzie moje. Niech to będzie zaliczka na poczet spadku.
Markus, zabierz mi go stamtąd, niech wyjdzie z pracowni.
Dobra. No to co? Zmuś Leo do wyjścia. Rozkaz dorać ostrzeż. Może ostrzeżmy go.
Słuchaj, zadzwoniłem już na policję. Idź stąd, zanim narobisz sobie dużych kłopotów.
Cały czas tylko byś mnie przeganiał. Co jest, tato? Nie jestem dość dobry? Jestem gorszy od tej jebanej maszyny?
Dosyć tego! Wynoś się natychmiast! No już, ruchy!
W czym niby jest taki wyjątkowy? W czym jest lepszy ode mnie?
Nie dotykaj go!
No!
Kurde!
Pokaż, co potrafisz!
Ech.
Markus, nie waż mi się bronić, jasne?
Nie broń, nie broń się.
A najlepiej nie rób nic.
Kurde, mam się nie bronić?
No dalej, wal! Na co czekasz?
Nie bronić się?
Jesteś facet? To udowodnij!
To nie fair!
O co chodzi? Jednak jesteś babą!
To nie fair!
Przestań, Leo! Przestań!
Boisz się mnie walnąć, pierdolona cioto?
Nie muszę ich słuchać. Muszę sam zdecydować. Dobra. Wal! Wal! Jedziemy! Kurde, Markus też staje się defektem. Czyli co teraz? Musimy sami zdecydować chyba, co?
A tak, no przecież zapomniałem, że nie jesteś człowiekiem. Jesteś tylko jebanym automatem.
Nie, Leo, zostaw go w spokoju!
Posłuchaj. Kiedy cię zniszczę, wreszcie będę z tatą.
Popchnij Leo.
Rozerwę cię na strzępy i nikt nie mrugnie okiem.
Wytrzymaj. Wytrzymaj.
Wiesz czemu? Bo jesteś niczym. Słyszysz? Kurwa niczym.
Wytrzymajmy. Kurde! Nie no. Kar!
Karl, nie!
Jezu! Nie!
Nie, Karl, nie.
Człowiek to delikatna maszyna.
Nie.
Karl, nie odchodź, dobrze? Proszę, nie odchodź. Nie odchodź.
Pamiętaj, Markus, nie pozwól nikomu mówić ci, kim jesteś.
Nie. Nie. Tato. Nie. Proszę.
O.
To wszystko twoja wina. Nie doszłoby do tego, gdyby nie ty.
Weź się zamknij! To przez ciebie on zginął!
To android. To on to zrobił.
Co? Ty konfituro! <gasps> O! Ja pierniczę. Czy ja właśnie zabiłem Markusa? Nie, nie mówcie mi! Serio? Serio? Upadek. Po imprezie wejdź do salonu, nalej whisky, sprawdź pracownię z Karlem. Markus zostaje defektem. Czyli również Markus stał się defektem jak Kara. Posłuchaj się Karla. Karl umiera z powodu zawału serca. I przybywa policja. No tak, mogłem też odetchnąć Leo i nie słuchać się Karla, ale pewnie wtedy doszłoby do większej tragedii. Ja pierniczę. Ale mi łzy teraz poleciały. Zwłaszcza kiedy Markus powiedział do Karla tato. Jezu. Aż mi, aż mi naprawdę łzy przed chwilą poleciały. Ale nie no, to było grube w tym momencie. To było grube. Dobra, lecimy dalej.
Czemu go zabiłeś?
O kur...
Dlaczego chwyciłeś za nóż?
A, mamy przesłuchanie.
Ile byłeś na strychu? Czemu nie próbowałeś uciec?
Ach, zamknięty w sobie.
Powiedz coś do cholery!
Kurde, nie reaguje on.
Jebać to, idę stąd.
Henk, obojętność.
Marnujemy czas przesłuchując maszynę. Nic nam nie powie.
Można by go troszeczkę przycisnąć. Jakby nie patrzeć, to nie człowiek.
Androidy nie czują bólu. Uszkodziłyby się. Nadal by milczał. Defekty często same się niszczą, jeśli znajdą się pod silną presją.
Okej, Mondralo. To co mamy zrobić?
Może ja go przesłucham?
<laughs>
Android przesłuchujący androida.
Co mamy do stracenia?
Ty, ale...
Śmiało, masz go dla siebie.
Ale mu mina zrzedła. Dobra. No to udajmy się do tego defekta. Okej, no to z nim poroz porozmawiajmy. Wybą- wydobądź informacje.